Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Paweł Albrecht. W tym odcinku powiem o problemach jelitowych, szczególnie o laktozie, glutenie i histaminie, czyli jeżeli masz problem z żołądkiem, z trawieniem, to ten odcinek może być dla Ciebie pomocny. Nie jestem lekarzem, nie jestem dietetykiem, natomiast ponad dziesięć lat zmagam się z tymi problemami. Jedyną osobą, która mi pomogła, to był Jakub Mauricz, z którymi nagrywamy na tym kanale odcinki o zdrowie. Dzisiaj nie ma ze mną Kuby, bo chciałem sam opowiedzieć Ci tą historię, bo mam wiele wskazówek dla osób, które borykają się z tym problemem, jak robi, sobie radzić z zakupami w domu, jak sobie radzić na zewnątrz i jak po prostu doprowadzić swoje jelita do e, porządku. Nikomu nie obiecuję, że po obejrzeniu tego odcinka wyleczy się całkowicie, bo ja dalej dzisiaj, pomimo tego, że walczę z tym dziesięć lat i pomimo tego, że Kuba mi powiedział, co mam robić, to i tak unikam produktów z laktozą i z glutenem, ale po prostu normalnie funkcjonuję, normalnie mam energię i normalnie żyję, co wcześniej nie było możliwe. Więc zaczniemy od diagnozy. W jaki sposób dowiedzieć się, że mamy problem z laktozą, glutenem albo z histaminą? Po pierwsze, jedząc jakiś produkt, idziemy do toalety, albo boli nas brzuch, albo mamy wzdęcia, albo mamy gazy. To jest pierwsza rzecz. I ja ponad dziesięć lat temu poszedłem w Poznaniu do salonu samochodowego, chyba Volkswagena. Pani zaproponowała mi kawę z mlekiem, zgodziłem się i była powiedzmy dwunasta i o dwunastej trzydzieści po trzydziestu minutach z zegarkiem w ręku zachciało mi się pójść do toalety, tak? I zastanawiałem się, co jadłem danego dnia i okazało się, że to była tylko ta kawa z mlekiem. Kawa, powiedzmy, może mieć takie działanie przeczyszczające, więc na następny dzień napiłem się szklankę mleka, no już wtedy w stu procentach wiedziałem, że z tym mam problem. dziesięć lat temu nie było jeszcze tak, że były mleka bez laktozy wszędzie, w McDonaldach, Starbucksach, w Carrefourach, Biedronkach. Dzisiaj zresztą w wielu krajach takich słabiej rozwiniętych, jak się zapytasz, czy ktoś ma mleko bez laktozy, czy sojowe, czy coś tam, to, to powiedzą, że jest jakiś dziwny, że nie ma tego. U nas też tak było. Więc wtedy jeszcze ciężej się było zorientować, o co chodzi. No i jeszcze te problemy tak też nie występowały u ludzi w starszych pokoleniach, tylko u osób starszych, które już miały w ogóle żołądek niesprawny, jelita, więc ciężej było się pokapować, o co chodzi. Potem przestałem jeść produkty z laktozą i okazało się, że też mam problem z glutenem, no bo nie jedząc laktozy nie, nie było mi lepiej, bo dalej jadłem gluten, tak? Czyli makaron, chleb, bułki, pierogi, no i dalej było mi niedobrze, więc przestałem jeść gluten, przestałem jeść laktozę. No i ja akurat miałem taką sytuację, że zarabiałem sporo, prowadziłem, dalej prowadzę tą samą firmę. Akurat na moim osiedlu jedyną knajpą, która była, to była knajpa z sushi. Pozdrawiam Mateusza i Tomka, właścicieli. To jest najlepsze sushi we Wrocławiu, Koi Sushi. Jak ktoś ma okazję tam być, to zachęcam, żeby do nich wpaść na Stanisławowskiej. Najlepsze jedzenie na ziemi. Chodziłem trzy razy dziennie na to sushi. Na śniadanie, na obiad i kolację, żeby sobie z chłopakami pogadać, zjeść. Wydawałem mnóstwo pieniędzy na to jedzenie. Wydawało mi się, że jem najlepsze składniki, tak, te, które są To były drogie ryby i wydawało mi się, że jem zdrowo, tak? No bo jem ten ryż, te ryby, jakieś tam warzywa, szparagi i tak dalej, i tak dalej. No a niestety nie było coraz lepiej, było coraz gorzej, ale nie było tam laktozy, nie było tam glutenu, wszyscy w knajpie wiedzieli, że ja nie mogę tego jeść, więc uważali bardzo na to, żeby nawet kawałkiem noża, żadnego serka, niczego nie dotknąć z laktozą, żeby tam się to nie znalazło, ale dalej było nie tak. I potem trafiłem, już w skrócie to opowiadając, byłem na Filipinach i na Filipinach byłem u szamana, który umarł i zmartwychwstał. Taka jest wyspa Siquijor na Filipinach. Jak się części Filipińczyków powie tą nazwę, to się boją w ogóle, bo to jest taka wyspa właśnie ze znachorami, z wiedźmami i tak dalej. No i zapytałem pana, mieliśmy taką konsultację, kazał mi trzeć pestki awokado, potem robić z tego herbatę, zrobiłem to, powiedział, że będę zdrowy po paru dniach, oczywiście nie byłem, więc miałem nawet taką przygodę z takim panem, bo już wszędzie szukałem deski ratunku. No i w końcu trafiłem na Kubę, który powiedział mi, żebym zrobił badania na SIBO i inne takie różne badania konwencjonalne, ale też żebym zrobił badanie krwi z D A O. No i jeżeli jest powyżej dziesięciu D A O, powiedzmy powyżej dwudziestu, to jest ok, powyżej dwudziestu, ja miałem chyba osiem albo sześć. Więc było widać, że to jest problem z histaminą, a histamina, wracając właśnie do sushi, jest w e, puszkowanych rybach, stąd w ogóle się wzięło to, że ludzie się pokabowali, co to jest właśnie ta nietolerancja histaminy, e, bo jest e, i zaczęli oprawiać ryby na morzu e, i tam je puszkować, a nie dopiero po, przy-, po powrocie do portu i tam w przetwórstwie. E, zmienił się w ogóle sposób właśnie przetwórstwa na bieżąco tych ryb, bo najwięcej jest w puszkowanych rybach tej histaminy, w czerwonym winie, w czekoladzie, w kakao, e, w ostrych rzeczach. E, jest bardzo dużo tej histaminy w starych potrawach, czyli jakichś tam odgrzewanych obiadach e, sprzed kilku dni, w kiszonych produktach. I ja to wszystko jadłem w sushi, czyli pomimo, że drogie, e, niedostępne dla wielu osób, to i tak by było mi coraz gorzej, bo właśnie była tam zawarta ta histamina. Nie jadłem glutenu, nie jadłem laktozy, ale jadłem tą histaminę. No i wtedy się zorientowałem, że muszę unikać właśnie tych trzech rzeczy. No ale jeżeli unikamy laktozy, histaminy i glutenu, to tak naprawdę wchodząc do Lidla czy do Biedronki możemy sobie kupić część warzyw i owoców, wodę i wyjść ze sklepu. I ryż, <laughs> tak? Nie możemy nic więcej kupić. Więc rzeczywiście ta dieta jest bardzo mocno ograniczona i, i ciężko jest się poruszać. Natomiast jeżeli widzisz u siebie takie problemy, że po laktozie, po, po glutenie czy po tych rzeczach z histaminą, które wymieniłem, czujesz się źle i, i, i masz problem, to to jest pierwszy etap do diagnozy, żeby ustalić, które produkty wyeliminować, tak? Więc te produkty należy wyeliminować, po prostu ich nie jest i u części osób się to poprawi, u części osób, tak jak u mnie, po prostu dalej to zostanie. To, co na pewno bardzo mi pomogło w poprawieniu stylu życia, to kompletna eliminacja alkoholu. Ja prowadziłem przez wiele lat eventy nieruchomościowe, pozdrawiam wszystkich naszych absolwentów i zawsze szliśmy potem do baru i tam była integracja i to na pewno nie pomagało mi w, w leczeniu, więc rzuciłem kompletnie alkohol, zacząłem się więcej ruszać i rzeczywiście zaczął mi się ten żołądek poprawiać i ten D A O, ten wynik tego D A O zaczął rosnąć, tak? E, gluten mogę zjeść raz na jakiś czas, natomiast laktozy w ogóle unikam jak ognia, boję się strasznie, nie dotykam, tak? I teraz mm, chciałbym powiedzieć o rzeczach, bo jeżeli słuchasz mnie do tego momentu, no to masz ten problem, tak, zakładam, e, albo ktoś z twojej rodziny to ma, o rzeczach, które są nieoczywiste, które możemy jeść i których nie możemy jeść. Jedną z takich rzeczy przy histaminie właśnie to są kiszonki, o których wcześniej wspomniałem, czyli jak czytasz artykuły czy oglądasz filmy, jak poprawić stan swoich jelit, to jest wiele rzeczy o kiszonkach, kapusta kiszona, ogórki kiszone, sok z ogórków kiszonych i inne, inne rzeczy kiszone. Natomiast tego absolutnie przy histaminie, nietolerancji histaminy nie można jeść, bo tam jest mnóstwo tej histaminy, więc można sobie robić krzywdę, też jakieś tam octy jabłkowe i tak dalej, to właśnie nie, nie można tego spożywać. E, żadnych produktów fermentowanych, żadnych produktów puszkowanych, żadnych produktów starszych. W alkoholach też jest wysoka zawartość histaminy. W, w whisky, tak, w czerwonym winie szczególnie, tego też nie można spożywać. Jeżeli mówimy o e, nabiale, to tak naprawdę e, mleko, masło, śmietana, ser, e, mleko w proszku to są rzeczy, które są dodawane praktycznie wszędzie. Jak zaczniesz oglądać etykiety produktów w supermarketach, to mleko jest praktycznie w każdym produkcie, w każdych słodyczach, wszędzie w półkach nabiałowych, w wielu, wielu miejscach poza tymi, które są tam suche i części puszkowanych rzeczy i warzyw i owoców, to wszędzie jest dodawana laktoza albo mleko w proszku w jakiejś postaci, więc tego trzeba unikać. Jeżeli chodzi o gluten, to na przykład gluten jest w sosie sojowym, który jest dodawany do wielu potraw, więc w restauracjach są panierki, są mąki, są właśnie sosy sojowe, szczególnie gdzieś tam w Chińczykach, że niby się wydaje, że jest ryż, kurczak i, i coś tam, no i właśnie w tym coś tam, w tych sosach jest zazwyczaj też sos sojowy, czy jakiś sos rybny, czy sos do pad thaia, cokolwiek. Tam często też są, jest zawartość glutenu. Natomiast jeżeli chodzi o makarony, no to spokojnie można spożywać na przykład makaron ryżowy. Kuba ostatnio mówił, że jest taki makaron koniak chyba. Ja go jeszcze nie zamówiłem. Są makarony bezglutenowe Barilli z mąki kukurydzianej, tam z mąki ryżowej, więc część rzeczy można rzeczywiście sobie znaleźć. Natomiast tutaj ważna rzecz jest dotycząca restauracji i to jest, myślę, że taka najcenniejsza uwaga dla osób, które sobie chcą poradzić z tym problemem, bo w domu możemy sobie przygotować wszystko. Są też cateringi, które są bez nabiału, bez glutenu, więc można sobie taki, taki zamówić. Natomiast w restauracji, po pierwsze, jeżeli ktoś jest to zwykła restauracja, że nie ma kilku menadżerów, nie ma takiego customer service, nie jest to jakaś droższa knajpa sieciowa, to zazwyczaj o alergenach nie wiedzą praktycznie nic, tak? To ty musisz być specjalistą od tego, co możesz, co nie możesz, a nie kelner czy kucharz, bo on nie musi tego wiedzieć, jeżeli nie ma takich problemów, bo nie żyje z tym na, na bieżąco. I teraz ja na przykład często jadłem jajecznicę w jednej z wrocławskich knajp i zawsze po niej było mi niedobrze. Znaczy nie wiedziałem wtedy, że to jest po jajecznicy, bo bym jej przestał jeść, ale zawsze rano było mi niedobrze i potem się zastanawiałem czemu, jak jadłem tylko jajka. Okazało się, że tą jajecznicę robią na dużej ilości masła, a ja ją zawsze robiłem jajecznicę na oleju, bo nie mogłem masła, więc nie wpadłem na to, że można robić jajecznicę na maśle dalej. Jak już zamawiam omlet w restauracjach czy jajecznicę, to zawsze proszę, żeby była robiona na oleju, żeby była wytarta patelnia, wytarta łyżka i tak dalej. Więc tutaj się można nadziać. Też jeżeli widzę, że kelner, mówię do niego laktoza, gluten i widzę już po oczach, że gdzieś tam błądzi myślami, o co mi chodzi, to też już nie podejmuję tematu i w ogóle nie proszę o zamianę produktów i tak dalej, bo, bo to się zawsze skończy źle. E, dopiero jeżeli ktoś przyjdzie i mówi, że to jest normalne, że u nas takie są dania specjalne, że dbamy o to i tak dalej, to dopiero wtedy rozmawiam. E, no w knajpach tak naprawdę można jeść grillowane rzeczy, e, mięsa, ryby, steki, no i na tym się gdzieś tam wybory często kończą, no bo reszta może zawierać laktozy, gluteny i raczej są to grillowane, smażone rzeczy bez panierek, czyli ryby, mięsa i jakieś tam sałatki warzywne bez sera, fety i tak dalej. Często też trzeba uważać na jakieś parmezany posypane na końcu, właśnie, czy te dodatki śmietany, mleka, masły, masła. No i mój taki trik na mm, zastraszenie obsługi, e, ja to mówię zazwyczaj po angielsku, tak, bo, bo większość czasu spędzam w restauracjach już to po angielsku, ale mówię też to w Polsce, że bardzo proszę uważać, no bo jeżeli się pomylimy, to mogę umrzeć, tak? No i wtedy jest wyższy stopień alertu i, i bardziej na mnie uważają, w związku z tym gdzieś tam sugeruję, że to jest naprawdę krytyczna i ważna sprawa, że nie robię sobie jaj, że sobie nie wymyśliłem, że jestem chłopcem bez glutenu i, i nie będę sobie jadł glutenu, tylko to jest poważna sprawa, nie mogę laktozy. Gluten jeszcze jakoś tam przeżyje, jak jest go trochę, no ale nie może być tej laktozy, więc mówię, że mogę umrzeć i to rzeczywiście zaczęło mi pomagać. Kolejna sprawa. Jest taka aplikacja, która się nazywa Intolerances, czyli nietolerancje. Ona chyba ma taką truskawkę w ikonie na App Store, można ją znaleźć, tak, na tych miejscach, gdzie się ściąga aplikację do telefonu.
I w tej aplikacji zaznaczamy, ja akurat mam wersję premium, co jem, czego, znaczy czego nie mogę jeść, czyli laktozy, histaminy i glutenu, i wtedy wyskakuje mi lista produktów, które mogę jeść. I teraz na przykład jak wpiszesz sobie w takiej aplikacji czerwone wino, to ci pokazuje, jaką ma zawartość histaminy, glutenu i laktozy, tak? Jak wpiszesz sobie jakieś bułeczki słodkie, maślane, no to ci pokaże, że ma mnóstwo, mnóstwo właśnie laktozy, mnóstwo glutenu i nie możesz tego absolutnie jeść. Ale jak wpiszesz na przykład ser mozzarella, no to ci pokaże go na żółto, powiedzmy, że tam laktozy nie powinno być, bo naturalnie jest usuwana mozzarella, więc mozzarellę można spokojnie jeść, czego się strasznie bałem, ale mozzarellę można jeść. Co innego jeszcze jest alergia na białka mleka krowiego, którego ja nie mam i nie znam się na tym, ja mam tylko laktozę, która jest tym cukrem, tak? E, więc warto mieć taką aplikację i zobaczyć, jakie produkty spożywamy. Ja też mam taką przypadłość, że jak zjem coś ostrego albo zjem coś chemicznego, na przykład lejsy, które niby mają tylko olej, sól i ziemniaka, jest gówno, prawda, to wysypuje mnie po prostu całego gdzieś na twarzy, na plecach, potem to rozdrapuję i tak dalej, bo po prostu taką mam, e, albo wątroba tego nie trawi, albo jest taki wyrzut histaminy właśnie. Też jak zjem kilka czekolad jakichś tam wegańskich, to też się dzieje to samo od kakao, więc wiem, że po prostu tego nie mogę i unikam jak ognia, ale czasami się na to nadzieję. W jakiejś sytuacji, jak już nic nie ma, gdzieś jestem na jakimś lotnisku na końcu świata, zwiedziłem siedemdziesiąt sześć krajów i w każdym muszę sobie jakoś radzić, więc nie zawsze jest tak prosto. Czasami nie ma kompletnie nic. Tak to wygląda. Poza domem, a na zewnątrz to jest inaczej, tak? I teraz przejdziemy do zakupów. W jaki sposób robię zakupy? Zawsze chciałem mieszkać w dużym mieście, gdzie wszystko jest na dowóz. Mieszkałem w wielu miastach, w Szczecinku, w Poznaniu, we Wrocławiu, w Opolu, w Warszawie, w Sydney, w Bangkoku, w Dubaju, w Holandii mieszkałem przez pięć lat, tak? Więc to są miejsca, w których przebywałem dłużej, tak, niż tam parę dni. I najlepiej sprawdziło mi się zamawianie rzeczy online, że mam na przykład we Frisco, tak, jest Auchan, Frisco, Carrefour, różne są te markety, z których można zamawiać, do, produkty swoje dodane do ulubionych. I w tych produktach, które mam dodane do ulubionych, wiem, że one są sprawdzone i po prostu je zamawiam online. To, co jest w sklepach internetowych, zazwyczaj jest w większym asortymencie, zamawiam właśnie jakieś tam rzeczy online, natomiast nie kupuję rzeczy bezglutenowych, typowo bezglutenowych, bo po tych mnie rzeczach strasznie wysypuje, to jest straszny śmietnik i straszna chemia. To, że tam jest napisane bez glutenu, bez laktozy, na jakimś takim pieczywie szczególnie zapakowanym w paczce, to nie znaczy, że to jest dobre, tak? Lepiej w ogóle nie jeść laktozy i glutenu, niż kupować coś, co jest bezglutenowe, tak? Więc to jest to, czyli jak zamawiasz burgera, ostatnio w Miami miałem taką sytuację, że kompletnie nie dało się nic zamówić do jedzenia, to zamówiłem sobie dwa burgery bez bułki, z frytkami, tak? Chociaż też nie powinienem tych frytek jeść, no ale było przed lotniskiem, musiałem coś zjeść, bo lot był dwanaście godzin, a w samolocie też nic nie dostanę, poza owocami, więc e, wziąłem dwa burgery bez bułek po prostu, zjadłem dwa kotlety, tak?
Więc to na tej zasadzie. Natomiast jeżeli chodzi o zakupy, no to ulubiona lista zakupów, dodane produkty do ulubionych i raczej unikanie tych produktów bezglutenowych oznaczonych jako bezglutenowe. No i też dzięki temu, że mam mnóstwo znajomych, którzy mają różne zakłady produkcyjne, na przykład mięso czy jajka, no to od nich biorę te produkty, mam dużą zamrażarkę, mrożę i po prostu nie muszę się prosić o jakieś chemiczne mięso, chociaż rzeczywiście też mi się zdarza tego paździerzowatego kurczaka normalnego w sklepie kupić, tak? E, więc e, to jest to. Moim zdaniem to są takie najważniejsze rzeczy, którymi chciałem się podzielić. E, dodatkowo jeszcze jest kwestia suplementów. Na pewno pomagają probiotyki, kwas masłowy i o ostatnich jakichś tam nowościach, takich jak Enterol, które biorę, i Sanprobi Premium, z taki droższy probiotyk, który rzeczywiście czuję, że mi pomagają ten Enterol i ten probiotyk i ten kwas masłowy. No to, to mówiliśmy w odcinku z Kubą, którymś ostatnim, więc suplementy też pomagają, ale myślę przede wszystkim, że nie jedzenie pomaga, czyli nie jedzenie pomaga, ale nie jedzenie pomaga i dawanie swojemu organizmowi, żeby się mógł zregenerować. Ja miałem tak, że jadłem tą histaminę, bo nie wiedziałem, że mogę, piłem alkohol i to się nie regenerowało wiele lat. Teraz kompletnie nie piję, zero, nic, już do końca życia zrezygnowałem z alkoholu. Do tego no nie jem histaminy, laktozy, glutenu i czuję, że mogę normalnie funkcjonować. Wstaję rano, nie czuję brzucha, jak zjem coś, co nie mogę, no to go trochę czuję, ale wcześniej było dużo gorzej, tak? Więc rada dla osób takich, które mają nietolerancję laktozy, glutenu lub histaminy jest taka, żeby przez dłuższy czas nie jeść tych produktów, uważać na to, co się zamawia w restauracji, podejść do tego twardo i przez miesiąc, dwa stosować się do tych zaleceń eliminacyjnych, mniej jeść, przede wszystkim mniej i to się zaczęło, powinno zacząć poprawiać. Tak jak powiedziałem, ja nie jestem dietetykiem, nie jestem lekarzem, nie prowadzę tego kanału po to, żeby leczyć ludzi, natomiast mamy tak wiele odcinków dotyczących zdrowia z Kubą, które mają ogromną oglądalność, więc ten problem występuje i on jest. Dlatego chciałem się podzielić swoimi uwagami na ten temat, jak ja sobie z tym radzę. I z racji takiego mojego zdalnego trybu życia, podróżowania, lotnisk, to naprawdę namanewrowałem się w swoim życiu już tyle, że już był i śmiech, i łzy z tego, co się dzieje w, przy zamawianiu różnych potraw. Pamiętam na Tajwanie kiedyś zamówiłem pizzę bezglutenową, czekaliśmy chyba z półtorej godziny, aż pan ukręci tą pizzę. Okazało się, że ta pizza nie jest na normalnym spodzie z mąki bezglutenowej, tylko robiona z jakichś fasol, czegoś, coś. Strasznie to było niedobre, wziąłem kęsa, wyrzuciłem całą pizzę do śmieci tam za dwadzieścia czy trzydzieści dolarów. No i są różne sytuacje, tak? Natomiast da się z tym żyć i jak się przygotujemy wcześniej, no to mamy opracowaną listę składników, którą jemy, śniadania, obiady, kolacje, jakieś odżywki białkowe też pomagają tutaj bardzo, żeby uzupełnić tutaj to białko, którego nie możemy dostarczyć za bardzo z nabiału i jest coraz lepiej. Mam nadzieję, że twoje problemy nie są aż tak poważne, jak moje. Życzę Ci powrotu do zdrowia, bo zakładam, że jeżeli dotarłeś do tego momentu, czy dotarłaś, no to gdzieś ten temat Cię interesuje. Tyle z mojej historii. Dziękuję serdecznie. Zapraszam do oglądania filmów z Kubą, w którym więcej poruszamy tego tematu. Jest cała playlista dotycząca zdrowia. Jeżeli podobają Ci się te odcinki, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. To tyle. Pozdrawiam. Paweł Albrecht. Cześć.